Cześć Wam, Słowianie! Jako że w poprzednim odcinku była mowa o słowach związanych z czarami, czyli czarwon i czarny, to w tym odcinku porozmawiamy o słowach pokrewnych, czyli o wiedźmie i niewieście. I naprostuję znaczenie tych słów, dlatego że nasi przodkowie, mówiąc wiedźma, mówili wiedźma, czyli ta, co ma wiedzę. Teraz jest to całkowite przeciwieństwo znaczenie tego. Teraz kojarzona jest wiedźma z kimś, kto szkodzi albo robi jakieś czarne rytuały. To słowo jednak sugeruje, że ta osoba ma wiedzę i może pomagać, wie, jak pomagać, a niewieście tego nie wie, czyli jest przeciwieństwem, nie wie i si to światło, czyli nie wie światła. No i niestety nasi okupanci, którzy przyszli z zachodu, Krzyżacy, spalili wiedźmy, a zostawili same niewieście. No i co mogło spowodować, albo było jednym z przyczyn tego, że zapomnieliśmy o budowie naszego języka, o znaczeniu słów, o naszych dziejach, co się działo w przeszłości, no i tego typu rzeczy, nie? Więc to są jakieś, wiecie, specjalne zagrywki, które były mocno przemyślane. No ale teraz już wiemy, no i naprostujemy to znaczenie, żebyśmy wiedzieli. No zachęcam do rekomendowania tego filmu, aby wasi znajomi, wasi przyjaciele znali prawdziwe znaczenie tych słów. Na stronie dużo więcej tego wszystkiego jest, więc <laughs> widzicie, jakie mądrości są w naszym języku zapisane, więc im szybciej cały ród się tego nauczy, tym mądrość globalna wzrośnie. Więc zachęcam do rekomendowania, a ja Wam życzę sławy i radości i do zobaczenia w kolejnych częściach.